Dzień dobry, szkółka Nowakowscy ze Żdżar. Zajmuję się produkcją drzewek. W tym roku największym zainteresowaniem cieszą się odmiany z grupy Gali i Goldena. Myślę, że tak będzie chyba przez najbliższe 2 lata, co najmniej, może dłużej. Ale mamy też w ofercie inne odmiany typu Muna, to jest nasza nowa odmiana, nowa hodowla, która też cieszy się dużym zainteresowaniem. Grupa Red Deliciousa i oczywiście takie niszowe odmiany typu Empire, Alva, Ligol Czerwony.
Anna Nowakowska, szkółka ARNO Lewiczyn, koło Grójca. W tym roku, jeśli chodzi o naszą szkółkę i tym, co tak naprawdę, bo trzeba być bardziej na bieżąco i to, co jak gdyby sadownicy sobie życzą, to nowe odmiany, a więc na pewno gale. Sadownicy zaczęli się interesować ciemnymi, ale nie tak bardzo, czyli na przykład Gala Szniga, Szniko, Natali Gala. Natomiast prócz tego oczywiście nadal króluje Golden. Nowy z Goldenów, Golden Paris de Rossa. Sadownicy, którzy jak gdyby chcą ekologiczne sady, bo zrobił się taki trend na sady ekologiczne, a więc Chopin, z którego my robimy cydry, robimy soki, robimy chipsy, czerwonomiąszowe jabłonie i to jest Baja Franconia, Baja Maris. Co nowego u nas w szkółce to przede wszystkim właśnie nowe odmiany jabłoni, czyli Gala Szniga Szniko, Road King, Galiwa, Devil Gala. Także jest dość dużo, natomiast jeszcze nowością, którą my w szkółce wprowadziliśmy, produkcję borówki. Mamy kilka odmian jeszcze teraz na wiosnę, a więc Eliota, Spartana, Blue Golda, Blue Cropa. Zapraszamy, będzie naprawdę duży wybór.
Dzień dobry, Bielak Marek, Szkółka Drzew Owocowych Lubelszczyzna. W swojej ofercie mamy kilka nowych odmian, między innymi Golden Parsi Darosa, Crimson Crisp, Gala Dark Ann, no i już wcześniej znane Gala Brookfield Bigent i Gala Val. Najwięcej zainteresowań jest, powiedziałbym, odmianami Gala. Następna kolejność to ja myślę, że Golden.
Dzień dobry, nazywam się Jan Kozerski, reprezentuję gospodarstwo szkółkarskie Jan Kozerski. Na targach prezentujemy nowe odmiany jabłoni, takie jak Gala Szniko Red, charakteryzująca się ciemnym wybarwieniem, Gala Szniga Szniko, charakteryzująca się bardziej paskowanym rumieńcem. Z nowości również mamy takie odmiany polskie jak Ligol Red oraz Mune i dwie odmiany Włoskie King Croat i Golden Parsidarosa. Największym zainteresowaniem sadowników w sezonie bieżącym zdecydowanie cieszy się odmiana Gala Szniga Szniko Red oraz Gala Szniga Szniko i Golden, zarówno Parsidarosa, jak również Golden Rangers.
Cześć, Kamila Jankowska. Podejrzewam, że większość z Was rozpoznaje firmę Jankowski i Syn. Jak wiecie, staramy się propagować nowości na rynku lokalnym, naszym polskim. W tym roku mamy taki fajny pomysł na podniesienie wartości produktu, jakim są jabłka. Zaprosiliśmy na małą konferencję cydrowniczą producentów cydru, którzy się zajmują od dłuższego czasu na większą skalę. No i cóż, zaczynamy nowy rozdział w Polsce, po prostu sadownictwa, cydrownictwa. Posiadamy i drzewka cydrowe, jak i standardowych odmian. Możemy zawsze porozmawiać. Dzięki.
Dzień dobry, Maciej Lipecki, prezes Stowarzyszenia Polskich Szkółkarzy. Jesteśmy na targach warzywnictwa i sadownictwa w Nadarzynie koło Warszawy. Bardzo wielka impreza, wszyscy ważni ludzie w naszej branży są obecni na tych targach. Bardzo wiele osób odwiedziło nasze stoisko, stoisko naszych członków, dlatego że Stowarzyszenie Polskich Szkółkarzy jest organizacją zrzeszającą szkółkarzy z całej Polski, wszystkich, którzy mają coś do powiedzenia w naszym biznesie. Dziękujemy Państwu za udział w targach, dziękujemy za spotkanie na naszym stoisku.